Marhaba! Poznajcie najbardziej tradycyjne miejsce w Katarze, Suk Waqif. Suk po arabsku to targ. Jego budynki są zrobione w tradycjonalnym arabskim stylu. Na targu znajdziecie wszystko. Tradycyjne stroje, abaje, dywany, perfumy, wszystko. Wszystko, co tu widzicie, jednak było odbudowane e, w roku dwa tysiące szóstym po okropnym e, pożarze.
Dla Kataru sokolnictwo to tradycja, a w tym miejscu możemy znaleźć wszystko, co jest dla nich potrzebne. Tradycja sokolnictwa sięga pięciu tysięcy lat, lecz dziś nie używają już ich do polowania, a bardziej do treningów i dla zabawy. Niektórzy Katarczycy sprzeda- specjalnie trenują sokoły, żeby je później sprzedać. I w tym roku padł rekord ceny sokoła w Katarze.
Kuchnia arabska opiera się na ryżu i mięsie, czego najpopularniejsze rodzaje to baranina, wołowina i również czasami mięso z młodego wielbłąda. Nie możemy również zapomnieć o chlebie arabskim, który jest jedzony z humusem oraz z warzywami.
Katar jest znany z koni arabskich, ponieważ odegrały one ważną rolę w historii kraju. Na Suk Waqif jest stadnina koni należąca do gwardii emira.
Doha, a dokładniej w dzielnicy West Bay, znajduje się mnóstwo wieżowców z islamskim wystrojem, dzięki czemu nadają ono arabską atmosferę tej biznesowej dzielnicy. Bardzo ciekawym drapaczem chmur w Doha jest Burj Doha Tower, który był pierwszym wieżowcem w Katarze. Jego budowa rozpoczęła się w dwa tysiące piątym roku, a skończyła w dwa tysiące dwunastym. Kształtem przypomina trochę strzykawkę lub cygaro, co czyni go bardzo rozpoznawalnym budynkiem w Katarze.
The Pearl, czyli Perła, jest sztuczną wyspą e, w Katarze na powierzchni czterech milionów e, metrów kwadratowych i jest jeden z największych e, projektów w takim typu na Bliskim Wschodzie. Perła jest podzielona na dziesięć dzielnic, które wszystkie są inspirowane e, po pięknymi miastami świata. Czy poznajecie, jakim miastem jest inspirowana ta dzielnica? No Wenecja oczywiście. Nazywa się Qanat Quartier. Jesteśmy w dzielnicy Porto Arabia. Tu jest port. Idziemy nadwodną promenadą, która ma trzy i pół kilometra. Perła jest dzielnicą mieszkalną, ale są tu restauracje, hotele i sklepy.